Cześć, tu Patka. Dziś przychodzę do Was z albumem podróżniczym dla mężczyzny. Będzie on prezentem urodzinowym. Wykonałam go z kolekcji Mintay by Karola Wilderness i zużyłam do tego z półtora kolekcji, nawet nie. I tak, album, okładka 17,5 na 22. Grzbiet, nie pamiętam w centymetrach, <laughs> 3,5 cala ma. Stron ma 6 i strony mają wymiar 16,5 na 21. Grzbiet prezentuje się tak, są gładki, tylko tapeta i z tyłu moje logo i czysta strona. I tak, zamykany jest tutaj na magnesik. Na tej tutaj flapce mamy taka z kolekcji przyklejone. Otwieramy. Tu mamy domek wycięty z dużego arkusza. Jest on podniesiony na bermacie i tylko napis album. Ta strona prezentuje się tak. Tu nie chciałam przykrywać tego obrazka, więc tu jest tylko gładko, nie ma żadnej kieszeni ani nic. Na pierwszej stronie mamy matę. Wszystkie maty są podniesione na milimetrowej piance. Następna strona, nie mieści mi się w kadrze. Następna strona to kieszonka. Tu mamy również podniesione na piance tej milimetrowej taga, wyciętego z kolekcji. W kieszeni mamy dwie maty i książeczka. Wszystkie maty są na zdjęcia 10 na 15. Nie ma tutaj tych formatów 9 na 13 ani większych. Wszystko mają być na zdjęcia 10 na 15. Tu mamy flapkę. Wszystkie flapki czy książeczki na magnes mają takie trzymadełko ze sznurka, żeby łatwiej się nam otwierało. I tu mamy matę podniesioną na piance i tutaj również mamy matę podniesioną. Zamykamy. Następna strona to jest tylko mata. Jest ona u góry, bo chciałam, żeby było widać ten tutaj namiot i tego niedźwiadka. Tu mamy wodospad zamykany od góry na magnes. Tu mamy kartę wyciętą z kolekcji i mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, 8, 9, 10 zdjęć. Tutaj też można przykleić, ale myślę, że fajnie będzie, jeśli to zostanie takie ozdobne, nie zasłonięte zdjęciem, ale to już zależy od właściciela. Tu mamy belly band, tu mamy również taga przyklejonego. Jest to prosty album w formie, powiedzmy, że prosty. Ja nie lubię dla mężczyzn robić albumu, bo wiadomo, tutaj nie użyjemy żadnych kwiatków, koronek, ani nic z tych rzeczy, <laughs> więc trochę trudniej. Na szczęście ta kolekcja jest zdobna sama w sobie i dużo tutaj naprawdę nie trzeba. Tu mamy trzy maty i książeczka. Następna strona to mamy tak, na flapce mamy książeczkę zamykaną na magnes, tu mieszczą dwa zdjęcia. Otwieramy to w tą stronę. Tu mamy przyklejoną już gotową matę. Tu mamy kieszonkę i w niej mamy dwie maty nieoklejone i jedną oklejoną. I zamykamy. Tu mamy również książeczkę zamykaną na magnesik z trzymadełkiem. Tu mamy kieszonkę. W kieszeni mamy trzy maty nieoklejone, jedną oklejoną i na kieszeni mamy książeczkę otwieraną do góry na dwa zdjęcia. Następna strona to jest kieszeń boczna. Tu mamy dwie maty, dwie oklejone, jedną nie. Następna strona prosta, tylko mata na środku i ostatnia strona również tylko mata. I tutaj również mamy obrazek, którego nie zasłaniałam. Kolekcja jest piękna, ale trudno docinać papiery, żeby nie uciąć tak, żeby na przykład, nie wiem, nie było na obrazku pół niedźwiadka, czy tam pół syrenki, czy pół namiotu <laughs> tylko. No ale jakoś można, myślę, że sobie z tym poradziłam i nie wyszło to źle. I zamknięcie mamy takie. Pierwszy raz robiłam zamknięcie z papieru na magnes i za mało miejsca tutaj zostawiłam, ale przypikowałam jeszcze tutaj i z tego, że są tutaj dwa magnesiki, a nie jeden, to myślę, że nawet jak wejdą tu zdjęcia, to i tak album się zamknie bez problemu. Tak by się prezentował mój album. Ja się żegnam z Wami i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!